Dzisiaj będzie o palecie farby, akwarele. Układamy paletę, robimy nową z farb granulujących. Zapraszam. Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj zobaczcie, co ja tu mam. Akwarele, cały zestaw akwarelki w tubach i chciałabym sobie dzisiaj ustawić i zrobić paletę nową. Tutaj mam taki podział, że tu są granulujące, tu są lepsze, czyste jednopigmentowce, tu mam renesansa i tutaj miałam rosę. Tu jest rosa. I sobie zrobiłam, przejdę z Wami na stół. Jesteśmy w pracowni. O, mamy pracownię. Mamy pracownię tu, jestem w pracowni. W swoim bałaganiku. Wybaczcie, stół jest z odpowiednim bałaganikiem. Ja sobie tutaj już naszykowałam kolory, które bym chciała poprzelewać do palety. Mam tu naszykowane i mam tu opisane. Więc dzisiaj sobie zrobimy paletkę. O, tu jest pusta paleta. Ja ją wyczyściłam, wymyłam. Naszykowałam sobie papier do swatchowania i proponuję, żebyśmy dzisiaj sobie zrobili właśnie z tą paletą cały film. Zapraszam więc serdecznie. Bądźcie ze mną, subskrybujcie. Oczywiście na początku już od razu poproszę o paluszki, bo tych paluszków to tam jak na lekarstwo. Coś nie bardzo z tymi paluszkami wychodzi. Także może albo za szybko klikacie paluszki, albo w ogóle nie dajecie i zapominacie. Także ja bardzo proszę o paluszki i komentarze. Czy lubicie tego typu filmy? Ja bardzo lubię oglądać, jakie palety ludzie mają i jak sobie radzą z kolorami, z układaniem, jaki z jakim i tak dalej. Tutaj mam większość, te to są granulujące, te na dole też są granulujące, natomiast tu mam z nowego zestawu Misora, ale powiem szczerze, że nie jestem do końca przekonana. Przekonują mnie tylko te dwa kolory, te dwa. Reszta jest taka sobie. Wepnę Was w statyw. O, Tu musimy zrobić porządek. Tu mi akwarelka spada. Sio. Sio. O, dobra. O, widzicie? To dla Was też będę malowała. To jeszcze film nie obrobiony, ale będzie. No i dzisiaj to. Dobra, jak ja mam Was wpiąć? Tak, żeby cokolwiek widzieć, nie? Dobra, chwila przerwy, ja Was wepnę i dopiero do Was wrócę. No i tutaj mamy farbki. O, głównie Daniela. Tutaj mamy Michaela. Tu mam szminkę. Tutaj mam Sennelier. No i Winsora. I to w zasadzie wszystko. Także dzisiaj powyciągam to na tą paletkę, powyciskam sobie te farby i muszę rozpiskę zrobić, co tam będzie na palecie. Muszę tutaj przenieść, słuchajcie, tak, żeby mi się nie pokićkasiło. SCH, zrobiłam sobie takie symbole SCH, to będzie szminkę, HWC Holbein i co tu jeszcze mam? Wszędzie SCH, NW, no WN, no to oczywiście Winsor, o, DS-y, no to DS-y Daniel, MH to Michael. No i już. Także myślę, że jak mi braknie, to będę... Chodzi o to, że jak braknie farbki, to żeby wiadomo było, co dolać. No dobra, no to już nie ma co wydziwiać, nie ma co szaleć, nie ma co wydziwiać. Słuchajcie, próbujemy, tak? Gdzie jest góra? Tu jest zapięcie. Dobra. Teraz, żeby kierunków nie pokićkać, nie? Lunar jest lunar. Dobra. Ja tu sobie powyciskam wszystko po kolei.
To potrwa, także będziecie musieli Moon Glow. Na szczęście kupiłam na zapas niektórych rzeczy, no bo teraz ze Stanami to tak różnie, nie? Teraz Michael Moonlight. Trzecie okienko, o, widzicie, dziadostwo zaczęło wysychać w środku. Jak wam zaczyna wysychać w środku, to jest jeszcze jedna metoda. To polecał Van Gogh. Po prostu do ciepłej wody taką tubkę. Jakby się nie chciała rozpaćkać tam w środku, nie chciało się to wszystko, co tu mamy, Purple Haze. Ojejku. Jakby to się nie chciało w środku tam na tyle rozmiękczyć, żeby puścić, żeby wyjść z tej tubki, to jeszcze możecie próbować patyczkiem w środku zamiąchać. A jakby się nawet to nie udało, no to ostatecznie jeszcze można rozciąć tubkę. I teraz DS Lapis. Lapis. Dobra, DS Lapis. Dobra, lapis. Teraz mamy Daniela Kaskadę. Kaskadę Green. Piękna farbka. Bardzo ją lubię i mało używam, bo wszystkie są w tubkach, a ja po nie rzadko sięgam, no bo mam tyle powykładane w pojemniczkach, że wiecie, zapominam o nich. Kaskada, teraz powinien być Forest Green Michaela. Ojejku. Tak, Michael ma tendencję do zasychania. Dobra. I teraz mamy co? Teraz mamy Undersea. Chyba tak się czyta, nie wiem. Znowu możecie mnie poprawić. O, tu się już rozwarstwia, już się próbuje. Dobra, wystarczy.
Teraz mam piękną nową farbkę, którą sobie kupiłam i jeszcze jej, słuchajcie, nie próbowałam. O, nie widzicie mnie. Tu mam farbkę. Szminkę Ocean Grey. Przepiękny kolor. Michalina mi tam pokazywała. Dziękuję, Michalinko, za wszystko. No i rzeczywiście musimy ją sprawdzić, prawda? Jedną akwarelę już dla Was z nią narysowałam. Tfu. Jedną akwarelę już dla Was namalowałam z nią, ale to jedna akwarelka to dla mnie za mało. Co my tu mamy? Forest Grey. No, 990, 945. O, też się rozwarstwia. Też bardzo dużo płynu się wzięło i się wytrąciło. Tak. Tutaj mam jedną z ulubionych farbek. Mimo że nie jest granulująca, to ją uwielbiam. Terre Verte Sennelier. To nie jest farba granulująca, ale bardzo ładnie się układa na papierze. Bardzo. No oczywiście cała będę brudna. I szminkę 784. Co to jest? Perylen Green chyba. Tak, z tego co tu widzę. Chyba. Dobra. Jeden ten mamy. Teraz mam, widzicie cały czas wszystko. Teraz mam Winsory. Nie wiem, czy już testy były na YouTubie, czy już Wam dałam te testy, czy nie. Jeśli tak, no to znacie moje zdanie na temat tych farbek. Jeśli nie, no to zobaczycie, znaczy, że będą filmy dopiero. Ale pewnie już jesteście po tych testach. No. Wzięłam te, które mi się tu podobały. Nie wszystkie. Dlatego, że no, niektóre są takie, że ja jestem maruda, ja lubię swoją paletę kolorystyczną. Powiedzcie, może chcecie, żeby wam ułożyć tak domniemaną, bo oczywiście to nie chodzi o to, żebyście te same farby brali, ale chodzi o to, żeby kolory pokazać. Moje ulubione kolory, które wam mogę przedstawić. To powiedzcie, napiszcie, czy sobie życzycie taki filmik. Będzie następny pomysł na film.
Moje ulubione kolory na przykład. Dobra, i ostatnia. O, wzięłam jeden fiolet i wzięłam jedną ochrę tutaj do tej palety, żeby cokolwiek tutaj można było zmienić jakby w tonacji, bo bez żółtego jakiegoś to wiecie, do bani jest. Dobra, kolejny. Ja to teraz sobie wrzucę do kasety. Będzie więcej miejsca. No i teraz ostatni rządek. Szminkę to jest ten Random Grey. O matko. I tu mam szminkę, no ale mam, ale się chyba pochwaliłam, że mam, bo muszę go odkręcić jakoś. No to. O, udało się. Dobra. Muszę sobie jakieś cążki tutaj przynieść. I to jest co? To jest Random Grey. To jest przepiękny kolor, którego test mamy na kanale, bo jest niesamowity, samowity. I to jest wspaniała farba. Oczywiście kolory zrobię. Nie wiem, czy pójdziemy szminkę 783 jest 783 i to jest szarość Payne'a, tak. Ojejku, ale pozasychały, widzicie? Dlatego mówię, że ja wolę mieć je na palecie, bo one jednak zasychają w tych tubkach i później jest ciężki problem to wyjąć. Szarość Payne'a, tak. No, niedługo się pokończą i będzie finito. Tutaj mamy właśnie tę ochrę, tak, yellow ochrę z Holbeina. Wzięłam jedną, mimo że też nie jest to granulująca farba, ale nie mam ze szminkę żadnego, niczego, co by było żółte granulujące. Mam takie trochę pomarańczowe, ale to nie jest żółty, tak? Dobra, kolejna. A 968 jest, dobrze, uda się, nie uda się. Dobra.
Bardzo mnie śmieszą osoby, które chcą malować, chcą tworzyć, chcą być, mienią się być artystami, a boją się ubrudzić. No ludzie, no. Jak jesteś twórcą przez wielkie twu, to się musisz ubrudzić, uświnić, zanurzyć w tej materii. Nie może tak być, że ty się boisz farby. Ach, ubrudziłam się. No to co z tego? To się umyjesz. Ach, nakapało mi w pokoju. No to co z tego? To wytrzesz. Dobra, następny kolor. I to było 967 Haze Blue chyba. Ja ślepa gienia jestem, to wiecie. Następny 15 powinno być i jest 915. Znowu nie można otworzyć. Dobra. Volcano Brown. Dobra. Seria Volcano. Brązowy. No właśnie, no właśnie. I tu jest taki problem, że jak się już zakrzywi coś nie tak, to się nie chce wkręcić, cholera. Dobra. 969 bodajże, tak. I co to jest? Haze Brown. Kolejna. Haze, co tu jest? Black? Chyba black. 970 w każdym razie. Ciekawe, zobaczcie. Jest napisane black, jak brzyk, jak byk. Black, black, Schwarz. A na ekraniku mam, znaczy na tym paseczku jest na zielono, nie? Ciekawostka. Dobra. No nie. Tak, te zakrętki to by mogli tak zrobić, żeby to łatwo wchodziło. Kolejna 964. Weszło. Co to jest? Glacier Brown.
Dobra. Bo sobie zrobiłam porządki w tamtej poprzedniej. O, teraz będzie 966 Haze. Co to jest? Rose chyba. Haze Rose. 966. O, już się uświniłam. Już paluchy będą brudne przez następny tydzień. Ale trudno. Zostały dwa. Czekajcie, czy ja mam gdzieś tutaj. Dobra, i teraz 914. I co my tam? Volcano Violet. No tak, i ten Volcano Violet wygląda na różowy. Ciekawostka. I ostatni, oj, 913 Volcano Red. No i ten red to jest taki cynober, nie? Ale rozwarstwiają się przepięknie. Też test Wam pokazywałam na kanale. Dobra, to sobie będzie musiało wyschnąć. Także będzie musiało tutaj postać z 2-3 dni, zanim nie usiądzie. Nie? Dopiero jak usiądą, tak się zapadną w sobie, to wtedy dużo lepiej się nimi pracuje. Oczywiście mokrą też można swobodnie pracować. O, mówię o tej paletce. Tu też mam granulujące i mam tutaj wkładkę, które kolory tutaj mam, także żeby mi się nie powtarzały, żebym mogła tutaj inne sobie używać, to muszę mieć drugą paletę. No i tak. Ja po prostu Wam zrobię, co wyszło z tej paletki. Przegląd swatchy.